Andrzej Nitarski, kierownik budowy instalacji oczyszczania spalin w ciepłowni w Pabianicach. Od 2 lat pracuję w Elemoncie, od 25 lat w zawodzie, od 15 w wykonawstwie. Jako Elemont prowadziłem również realizację wymiany klap szczelnych w elektrowni w Opolu. Obecnie jestem kierownikiem budowy instalacji oczyszczania spalin w ciepłowni w Pabianicach. Realizujemy to jako Elemont w generalnym wykonawstwie. Projekt jest wieloetapowy i wielozakresowy, obejmuje okres 2 lat. Obecnie realizowany jest pierwszy etap, który obejmuje połowę niejako filtra instalacji odsiarczania spalin, czyli filtra workowego i reaktora. Kolejny będzie realizowany w przyszłym roku. Zakres prac obejmuje wymianę wszystkich kanałów spalin, począwszy od wentylatorów wyciągowych. Oczywiście wymianę tych wentylatorów wyciągowych obejmuje również instalację odazotowania spalin, która obecnie realizowana jest na kotle numer 4. Mamy zrealizowany etap budowy instalacji rozładunku i magazynowania wody amoniakalnej. Obecnie prowadzimy montaż rurociągów gazu procesowego. Mamy również zrealizowany etap fundamentowy w znacznej części, w 70% około. Mamy już posadowioną również fundamenty rozdzielni. W niedługim czasie przyjadą do nas uzbrojone budynki rozdzielni. Zrealizowane oczywiście są zakresy, w znacznej części zakresy sieci podziemnych, to znaczy kable średniego i niskiego napięcia oraz instalacje wodno-kanalizacyjne i odprowadzenia wód opadowych. Obecnie jesteśmy również mocno zaawansowani w realizacji zasadniczej części instalacji odsiarczania, czyli to, co widać za mną, filtr i reaktory. Wchodzimy również w zakres wymiany kanałów spalin. Część kanałów spalin znajduje się na budowie. W najbliższym czasie będą realizowane kolejne dostawy. Do zrealizowania mamy również dwa zbiorniki wapna i zbiornik produktu poreakcyjnego, które miejmy nadzieję w połowie lipca zostaną tutaj zamontowane na terenie ciepłowni. Elemont jako generalny wykonawca podjął się tutaj dosyć trudnego zadania, to znaczy zarówno, że z uwagi na to, że projekt jest wieloetapowy, jak i to, że projekt jest wielobranżowy. A więc mamy tutaj zarówno, tak jak powiedziałem, branżę czysto budowlaną, jak i wodno-kanalizacyjną, ale i również automatykę i aparaturę kontrolno-pomiarową. Pewną trudnością, pewnym utrudnieniem oczywiście jest tutaj kwestia połączenia się z systemami starej ciepłowni, a Realizujemy dosyć spory zakres nowy, który będzie niejako wyposażony w zupełnie nowe systemy. Ciepłownia po wykonaniu tej instalacji będzie spełniała wymagania tzw. konkluzji BAT i mogła będzie dalej pracować.